Witam kochani, przerwa była bardzo krótka, ale Roland zdążył przesłać Wam energię. Mam nadzieję, że się doenergetyzowaliście i że to Wam też pomogło. E, także z nowym oddechem dalej będziecie słuchać mnie. Co prawda mówię, może nie dla wszystkich to jest sympatyczny temat, bo pijawki, niektórzy mówią na to robale, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale jeżeli one są pożyteczne, i to prawda, robale, nie robale, ale też stworzenia Boże, tak naprawdę widocznie są potrzebne na, na świecie. Nie ma właściwie rzeczy, myślę, że niepotrzebnych. Po coś one tu są? Być może, że też po to, żeby nam pomagały w jakiś sposób. W każdym razie mówi się, że jeśli chodzi o pijawki, kochani, to one bardzo długo żyją w tych środo-, w środowisku naturalnym. Podobno nawet żyją i dwadzieścia lat. I podobno, że, no, czyli jakby dożywają późnej starości, tak? I podobno nigdy nie chorują właściwie, czyli nie ma jakichś tam zaraz i tak dalej, nic ich nie powala. Są bardzo silne, są bardzo odporne na różnego rodzaju rzeczy, czyli mają w sobie dużo siły, dużo zdrowia i widocznie w tej ich ślinie, w tym, co mają w sobie, są, naprawdę jest wiele cennych właściwości leczniczych. E, pytacie Państwo, bo się boicie na przykład, a w tamtym tygodniu Pani pytała, jak to będzie, czułam, że się boi, denerwuje i tak dalej. Czy zabiegi są bolesne? Otóż e, tak naprawdę nie. To tylko chodzi o to, że początek jest trochę taki, może gorszy, bo na początku to tak jak ukłucie, kochani, i potem takie delikatne pieczenie, ale to za sekundę mija. A czemu? Ponieważ wiadomo, że pijawka posiada w swojej ślinie taki środek znieczulający i dzięki niemu po prostu no, nie czujecie Państwo bólu. Czyli za jakąś króciusieńką chwilę te takie pieczenie unika i, i u, u, ucieka pieczenie i ustaje. Ile trwa zabieg? Mniej więcej godzinkę, tak z tego, co się podopytywałam, do półtorej godziny. Yy, I przez jakiś czas, bo oczywiście krew jest rozrzedzona, bo ona wstrzykuje nam do krwi, do krwioobiegu takie substancje, które rozrzedzają krew, czyli przez jakiś czas krew jest rozrzedzona, czyli przez taką chwilkę, może trochę dłuższą, po prostu ta krew z tej ranki, takiej malusieńkiej, milimetrowej, się sączy przez jakiś czas, ale po prostu razem z tą krwią też z naszej tej rany wydostają się różne płyny, na przykład jakieś Substancje właśnie z bakteriami, z wirusami, inne rzeczy, to wszystko się wydostaje, czyli takie oczyszczenie to też jest bardzo dobre. Z takiej ranki może się wydostawać chłonka, mogą się wydostawać toksyny, kochani, jakieś bakterie. Po prostu w tym czasie też organizm się oczyszcza. Eee, Mówiłam już o tym, że są bezpieczne, bo są specjalnie hodowane, tak? I to jest tak, że nie jeden zabieg, jeżeli to już wykonuje się takie zabiegi, oczywiście, że w, je, w czasie jednej kuracji wykonuje się, to wszystko zależy od tego, jak lekarz ustali, jak znający się na tym doświadczony, yy, trudno go nazwać, myślę, że to lekarze powinni robić, w każdym razie człowiek doświadczony, osoba z wielkim doświadczeniem to wykonuje. W każdym razie w czasie jednej kuracji wykonuje się nawet do siedmiu takich, takich zabiegów przystawiania w odpowiednim miejscu właśnie pijawek, ale w odstępach kilkudniowych, kochani. To tak już jest. I oczywiście najpierw trzeba ustalić, jakie to schorzenie. To jest też konsultacja lekarska. Najpierw trzeba ustalić, w jakich punktach przyłożyć, prawda, te pijawki. No bo to jest bardzo, bardzo ważne. To trzeba wszystko skonsultować z lekarzem, ustalić, ustalić, jak będą przebiegały zabiegi, ile będą trwały i ile po prostu lekarz przewiduje tych zabiegów. I dopiero potem musicie się Państwo do tego specjalnie przygotować, kochani. To nie jest tak, że idziecie z ulicy i mówicie, poproszę mi przystawić pijawki, bo mnie boli głowa. Nie, absolutnie. Najpierw jest konsultacja, ustalenie ilości zabiegów, zbadanie pewnych rzeczy, prawda, czy możecie i tak dalej, i tak dalej. A jak się przygotować do tego zabiegu? Oczywiście są pewne ograniczenia i musicie się Państwo do takiego zabiegu, jeżeli już macie wyznaczony, musicie się po prostu przygotować. A jak? Po prostu. No to trochę jest takie trudne dla niektórych z Państwa, na przykład tych, którzy palą papierosy. Bo przed zabiegiem dwadzieścia cztery godziny nie palimy papierosów, nie pijemy żadnego alkoholu, nie smarujemy okolic, w których będą przystawione pijawki naturalne, bo po prostu jeżeli będziemy tam się smarować jakimiś e, kremami bądź jakimiś mleczkami, to wiadomo, że taka pijawka w ogóle nie będzie zamierzała się do nas przyssać, bo y, będziemy chcieli ją y, przystawić, a ona się w ogóle ucieknie od nas i zacznie, nie wiem czy pluć, czy nie pluć, ale po prostu będzie, y, nie będzie dała się po prostu podłączyć do nas, no bo to są kremy, to są zapachy, to są różne substancje chemiczne. No niestety pijawka pod tym względem jest bardzo wrażliwa, prawda? A jeszcze jak posmarujemy się jakimś kremem, to już w ogóle.
W każdym razie ani maściami, ani kremami absolutnie. dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem nie używamy perfum. Wiadomo, kochani, perfumy są y, bardzo silny, mają zapach, prawda? Czyli absolutnie. Żadnych kosmetyków również do mycia ciała, czyli dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem po prostu myjemy się mydłem. Mydłem, a najlepiej jakimś takim naturalnym. Są takie mydła, jakiś jeleń czy inny, są bezzapachowe, są specjalne mydła też i, y, także musicie Państwo najbardziej naturalnym mydłem się umyć, prawda? Bo skóra powinna mieć przede wszystkim y, najbardziej jak tylko możliwe neutralny zapach. To jest takie bardzo, bardzo ważne. Również mm, przed zabiegiem, tak jak mówi o tym sposób przygotowania się, należy ograniczyć albo wyłączyć leki, które są związane z rozrzedzeniem krwi. Czyli, kochani, jeżeli decydujecie się na to, a bierzecie leki na rozrzedzenie krwi, to oczywiście jest to konieczność ustalenia z lekarzem. Czy możecie zupełnie ograniczyć właśnie, zupełnie wyłączyć na dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem, czy możecie zupełnie wyłączyć te leki, czy ewentualnie możecie ograniczyć. Bez tego ani rusz, kochani, jeżeli nie skonsultujecie tego ze specjalistą, to może się okazać niebezpieczne, bo bierzecie coś na rozrzedzenie krwi, prawda, i naraz przestajecie dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem brać. To może wywołać bardzo złe skutki. Także, kochani, wszystko, wszystko pod opieką lekarza, zwłaszcza jeśli chodzi o to, że bierzecie Państwo lekarstwa związane z rozrzedzeniem krwi. Również i lekarstwa nasercowe też bardzo, sterydy, antybiotyki też, kochani, to wszystko trzeba jak najbardziej skonsultować z lekarzem. Co ja tu sobie jeszcze napisałam? Aha. Ja, również są następujące jeszcze przeciwwskazania. Jeżeli jesteście Państwo, przy, o, macie ostry kaszel, jeżeli macie zapalenie płuc, jeżeli macie zapalenie oskrzeli, ym, ym, po prostu musicie bardzo być ostrożni, bo jeżeli macie takie trudne stany zapalne, kochani, macie trudne stany, a bierzecie antybiotyki, no to też trzeba to skonsultować z lekarzem, chociaż już o tym mówiłam, ale jeszcze raz powtarzam. Macie jakieś stany gorączkowe, koniecznie musicie wziąć na przykład odpowiednią ilość tych antybiotyków. To lepiej, kochani, po prostu poczekać, aż skończycie te rzeczy, skończycie te antybiotyki, a dopiero potem poddajcie się takiej kuracji. Yy, no bo Niedobrze byłoby, kochani, jeżeli byście w połowie kuracji antybiotykami odstawili te antybiotyki, dlatego że idziecie, udajecie się na, do gabinetu na przystawienie pijawek, prawda? Natomiast jeżeli macie takie y, zaległe stany jakieś zapalne, kaszel, który was nie puszcza, kiedy macie różnego rodzaju problemy takie zaległe z zapaleniem oskrzeli płuc, płuc, może się zdarzyć właśnie, że to jest właśnie z tym związane, że w okolicach tej klatki piersiowej y, zbiera się śluz y, i dlatego nie możecie pozbyć się tego kaszlu. I oczywiście często mówicie mi Państwo, dzwonicie, pytacie, co zrobić, bo kaszel nie ustępuje. Ja wiem, że bardzo często się tak zdarza. Rozglądam się po swoich znajomych. Bardzo często się tak zdarza, że kaszel nie ustępuje. Nieraz trzyma nas miesiąc, nieraz trzyma nas dwa, bo przeszliśmy jakieś przeziębienie i potem ten kaszel nie chce puścić. Przede wszystkim, kochani, to ja bym podejrzewała, że właśnie tam się nagromadził taki śluz, śluz w oskrzelach, w płucach i po prostu dlatego jeszcze cały czas kaszlemy. Najważniejsza sprawa, pozbyć się tej wydzieliny. Oczywiście tu mówię dziś o pijawkach, że one też pomagają, ale nie tylko. Możecie spróbować Państwo, bardzo dużo trzeba pić płynów, robić inhalacje i pić bardzo dużo płynów. Chodzi o to, żeby po prostu rozrzedzić tą wydzielinę, żeby ona jak najszybciej nam wyszła z tych naszych płuc, z tych naszych oskrzeli, czyli oprócz pijawek też, kochani, powinniśmy bardzo, bardzo dużo pić wody niegazowanej i herbatek ziołowych. Pamiętajcie o tym Państwo, jeżeli ten y, y, śluz nie będzie nam zalegał, jeżeli ta wydzielina nie będzie zalegała w tych naszych drogach oddechowych, ten kaszel zaczyna bardzo szybko po prostu ustępować. To o tym chciałam Państwu też przypomnieć. I teraz najważniejsza sprawa, mili Państwo, przeciwwskazania. To jest bardzo, bardzo ważne. Tak jak już mówiłam, nie można sobie pójść z ulicy, coś mnie ciągnie, ale jakoś wytrzymam. Nie można sobie pójść z ulicy do gabinetu i powiedzieć, męczy mnie kaszel albo coś takiego, albo coś innego, głowa mnie boli, proszę mi przystawić pijawki. Nie. Jest wiele przeciwwskazań do stosowania po prostu pijawek. Przede wszystkim one wynikają z tej właściwości działania pijawek, prawda? O, to, o tym mówiłam Państwu na wstępie swojego programu. W ślinie pijawek znajdują się takie rzeczy, takie substancje, które powodują po prostu to, a nie nic innego. Rozrzedzają krew i tak dalej. W związku z tym trzeba to bardzo mądrze zacząć stosować. Podciągnę sobie.
Kochani, o, znacie mnie, że u mnie coś zawsze tam. Przeciwwskazania. Jakie są przeciwwskazania do stosowania pijawek? Jeżeli ktoś ma AIDS, jak najbardziej nie można stosować. Przy nowotworach złośliwych w stanie czynnym, czyli w trakcie, prawda, leczenia w stanie czynnym, jeżeli przed poddaniem się terapii specjalnej, onkologicznej i w trakcie terapii. Wszystkie nowotwory w stanie czynnym. Absolutnie nie można się poddawać. Przy anemii, przy anemii również, kochani, nie. Przy ciąży, no to wiadomo, przy ciąży to właściwie e, prawie niczego nie wolno, prawda? E, przy... Jest też wskazanie co do wieku. Jeżeli jest, mamy mniej niż dwanaście trzynaście lat, tak mniej więcej, nie wolno stosować, czyli u dzieci absolutnie nie. Przy y, dziedzicznym takim sprawach związanych z krzepliwością krwi, szczególnie przy hemofilii, takiej chorobie królewskiej w dawnych czasach, pamiętacie Państwo, w rodzinach królewskich była bardzo, bardzo popularna. Przy nabytej małopłytkowości też absolutnie pijawek nie wolno. Przy marskości wątroby, kochani, przy tętniakach absolutnie też pamiętajcie o tym. Tętniak śródczaszkowy, tętniak okolicy brzusznej też nie, krwotoki wewnętrzne, no wiadomo, że nie, no to wiadomo, przecież to już samo to. W każdym razie ja tylko przypominam Państwu, jeżeli macie również choroby wrzodowe, jeżeli macie właśnie z tym problemy, jakieś nieżyty, to absolutnie też pijawek nie można e, stosować. Przy problemach również wrzodowych, nie tylko w, e, jeśli chodzi o nasz żołądek, ale również i dwunastnicę, kochani, jak najbardziej też nie. Przy ostrych stanach, jakichś gorączkowych na przykład, e, przy mm, chorobach zakaźnych. Co jeszcze? Jeżeli mamy gruźlicę w stadium prątkowania, czyli tą bardzo czynną gruźlicę, absolutnie nie można, kochani. Organizm też jest osłabiony. Też bierzemy różnego rodzaju leki. Tu jest przeciwwskazanie. A propos tego, wiecie Państwo, że coraz więcej mówi się o tym, że niestety gruźlica wraca do naszego społeczeństwa. E, kochani, trzeba bardzo uważać, wzmacniać cały organizm, być bardzo ostrożnym. Pamiętajcie o tym Państwo. Przy stanach pobudzenia psychicznego też nie stosujemy pijawek, absolutnie. No i oczywiście to samo przez się mówi za siebie, prawda? Stany zamroczenia alkoholowego jak najbardziej przeciwwskazane przy osobach, które, jeśli chodzi o osoby, które biorą narkotyki, również nie robimy tego, absolutnie nie zajmujemy się pijawkami.
Przy problemach ze śledzioną, na przykład jeżeli mamy usuniętą śledzionę, to absolutnie nie jest zakaz, kompletny zakaz stosowania pijawek. Przy niedociśnieniu też ostre wycieńczenie, wiadomo, krew, prawda? Jesteśmy po jakiejś ciężkiej chorobie, jesteśmy wycieńczeni, mamy anemię. Absolutnie nie będziemy, ale te ostre takie wycieńczenie. Ja nie mówię o tym, że jesteśmy zmęczeni, jak przychodzimy z pracy albo tydzień mieliśmy bardzo pracowity. Nie o to chodzi, kochani. Chodzi o to, że przy ostrym wycieńczeniu naszego organizmu po prostu zbyt jesteśmy słabi, żeby jeszcze upuszczać sobie krew, prawda? Pozbywać się krwi. Tu absolutnie. Przy niedociśnieniu też. Jeżeli mamy takie niedociśnienie, absolutnie nie można stosować. Jeżeli mamy też y, ostre, ale to ostre zapalenie żył, ostre zapalenie tętnic, też nie można. I przy ciężkiej alergii absolutnie nie. To by było tyle, jeśli chodzi o ym, przeciwwskazania do stosowania pijawek. Tak, kochani. Mam nadzieję, że temat Państwu przybliżyłam. Mam nadzieję, że zastanowicie się, zobaczycie, czym to się je tak naprawdę. Poczytacie, popytacie, pójdziecie do swojego lekarza, skonsultujecie to wszystko, yy, skonsultujecie, czy ewentualnie moglibyście to zastosować. W każdym razie, kochani, jak tak sobie to wszystko poczytałam, zobaczyłam, yy, tak sobie pomyślałam, że właściwie to nie jest to niebezpieczny zabieg, jeżeli oczywiście będzie się przestrzegać przeciwwskazań. I właściwie jeżeli leczymy przez dłuższy czas różnego rodzaju schorzenia i nam nie pomaga, prawda, faszerujemy organizm na przykład y, y, antybiotykami, kochani, faszerujemy się tak przez jakiś dłuższy czas i nic nie pomaga i wcale się lepiej nie czujemy, to czemu by nie, kochani, nie spróbować właśnie takiej alternatywnej metody leczenia? Czemu nie spróbować? Czemu nie zobaczyć, czy nam to po prostu nie pomoże? To jest całkiem fajny sposób, myślę, na pozbycie się części Państwa po prostu problemów zdrowotnych. Jeżeli by to pomogło, to kochani, po skonsultowaniu się z lekarzem, jak najbardziej po prostu zastanówcie się, czy nie warto. Dzisiaj jeszcze, o, jako że, kochani, zapalenie płuc, wiecie Państwo, że ja już podawałam Państwu takie sposoby. Jest też jeden sposób stosowany przez nasze babcie, który też pomaga przy takim, chroni-, przy takim trudnym, ciężkim zapaleniu płuc. Co prawda, kochani, mleko, bo tu będzie owies i mleko. Mleko też działa tak, że Po prostu zanieczyszcza nasze płuca takimi śluzowatymi substancjami, prawda? Ale jeżeli nam to pomoże, to potem możemy po prostu pozbyć się z naszego układu oddechowego tego nagromadzonego śluzu, jeżeli to nam się pozwoli pozbyć się właśnie takiego zapalenia długofalowego płuc. A ja wiem, że to pomaga. Nasze babcie już to stosowały. Co należy zrobić? Należy postarać się o owies, o ziarna owsa. I taką szklankę owsa zalewamy mlekiem. Jednym litrem mleka na szklankę owsa. Gotujemy sobie to około godziny na bardzo małym ogniu. Dobrze by było, żeby postawić sobie ten garnuszek, w którym gotuje się mleko, z tym owsem po prostu na jakiejś płytce, żeby to nam się nie przypalało. Po tym godzinnym gotowaniu odstawiamy to mleko z tymi ziarnami owsa na piętnaście minut. Po tym czasie sobie przecedzamy. I kochani, właśnie do tej mikstury, do tego mleka, w którym gotował się owies, dodajemy jeszcze sobie masło po jednej łyżeczce na szklankę. Masło dodajemy sobie i miód, łyżeczkę masła, łyżeczkę miodu. Czyli kochani, w zależności od tego, ile będzie tego płynu, tyle dodajemy masła i tyle dodajemy miodu. Najlepszy, kochani, jest miód lipowy. I pamiętajcie o tym Państwo, że dlatego odstawiamy to przede wszystkim na piętnaście minut, żeby ten nasz napój, czyli to mleko, w którym gotował się owies, nie było zbyt gorące, bo wiadomo, o co chodzi. Jeżeli jest zbyt gorące, to jak włożymy tam ten nasz miodzik, to te wszystkie cenne składniki, które znajdują się w miodzie, po prostu nam znikną. Dlatego to jest takie ważne, żebyście jeszcze Państwo potem odstawili na piętnaście minut, żeby to przestygło i dopiero potem dodajemy to po jednej łyżeczce na szklankę. Czyli zobaczymy, ile tego jest i dodajemy tyle łyżeczek miodu i tyle łyżeczek masła. I to, kochani, wszystko dobrze jest zrobić przed wieczorkiem, ponieważ taką miksturę wypijamy sobie wieczorem. Całość wypijamy. I taką miksturkę stosujemy, kochani, szczególnie u osób, które są osłabione, które są wyczerpane, które są wychudzone. I pijemy sobie to, no co najmniej, kochani, co drugi dzień pijemy sobie to e, przez czternaście dni, czyli siedem dni pijemy. E, aż do skutku, kochani. Oczywiście ja mówię siedem dni e, pijemy, co drugi dzień pijemy, czyli razem to nam zajmie czternaście dni i zobaczymy, jak to wygląda ten nasz stan. Kochani, robimy sobie taką małą przerwę potem, jeżeli to Jeszcze trochę powinno się robić i potem możemy kurację powtórzyć. Natomiast jeżeli po czternastu dniach rzeczywiście to wszystko dobrze wygląda, ten kaszel, gorączka, inne rzeczy, lepiej się czujemy, prawda, nie gorączkujemy, nie jesteśmy osłabieni, po prostu nie musimy już tego stosować. I dobrze by było wtedy też dużo pić różnych herbat, też rozgrzewających, e, e, przeciwzapalnych, czy herbata z nagietka, kochani, czy herbatka z pokrzywy też, czy nawet sama woda mineralna niegazowana, żeby pozbyć się tej nagromadzonej wydzieliny, żeby rozrzedzić to wszystko. W ogóle dla naszego organizmu, kochani, żeby oczyścić go, żeby nie chorować, żeby być zdrowym, żeby pozbyć się toksyn, dobrze jest po prostu bardzo dużo pić. Pamiętajcie o tym Państwo, pijemy dużo. Też pomaga nam takie picie dużej ilości płynów, tych zdrowych oczywiście, soków i innych rzeczy, pomaga nam utrzymać odpowiednią wagę, bo zobaczcie Państwo, jak to fajnie, je, przybliża się pora, nie wiem, jedzenia, czy, czy nawet kolacji, prawda, kolacji, bo ona najbardziej nam potem zalega gdzieś tam w żołądku, bo wiadomo, po kolacji już się mało, właściwie nie ruszamy, siedzimy, oglądamy telewizję, czy pracujemy przy komputerze, czy po prostu idziemy spać i organizm mało spala, właściwie nie spala, odpoczywa. To żeby po prostu mniej zjeść na tą kolację, to co zrobić? A najlepiej szklankę wody albo jakiegoś soku i dopiero potem jeść. Ręczę Państwu, że zjemy o wiele mniej, ponieważ najpierw wypiliśmy po prostu wodę, ym, która już nam wypełniła w jakiś sposób y, żołądek. Ale w, jeszcze wracam do zapalenia płuc, kochani. Słoma owsiana bardzo dobrze robi kąpiel w słomie owsianej. Szczególnie polecana jest słoma owsiana nie tylko przy zapaleniu płuc, ale również przy różnego rodzaju stanach takich nerwicowych, przy lękach, przy stanach depresyjnych i również przy problemach ze skórą, zwłaszcza przy stanach lękowych, problemach z zasypianiem, przy depresjach, kochani. A teraz jest wiele osób ma właśnie obniżony nastrój. Kochani, bardzo pięknie robi nie tylko na to ta kąpiel w słomie owsianej, ale również pięknie robi naszej skórze. Słoma owsianą, ze słomy owsianej można robić nie tylko kąpiel, słomę owsianą można również, kochani, pić jak najbardziej. Na przykład przy problemach nasercowych jak najbardziej, przy problemach e, po zawale. Są lekarze, którzy szczególnie zalecają picie takiej, gotowanie takiej słomy owsianej, przecedzanie i potem picie jej tak, kochani, picie, e, tak jak herbatę. E, pięknie pomaga przy tego typu problemach.
E, czyli co robimy? E, słoma owsiana. Musimy się postarać tą słomę oczywiście, albo gdzieś na targu kupimy, albo od zaprzyjaźnionej osoby, która mieszka na wsi, prawda? Bierzemy taką słomę owsianą, bierzemy garnek trzylitrowy, kochani, napełniamy go do dwie trzecie objętości, trzylitrowy garnek po prostu tą wysuszoną słomą owsianą. E, musimy ją pociąć, żeby ona nie była jakaś taka wystająca i długa. Musimy ją pociąć na krótkie odcinki. I jak już napełnimy ten garnek do dwie trzecie objętości naszą słomą owsianą, zalewamy to do pełna letnią przygotowaną wodą. Stawiamy to sobie na ogień i gotujemy. Gotujemy bardzo delikatnie, tak tylko troszeczkę, piętnaście minut. Po tym czasie tą słomę owsianą gotowaną zestawiamy. Na dziesięć piętnaście minut gdzieś ze źródła ognia stawiamy sobie z boczku, przecedzamy sobie do wanny. Tak, kochani, przecedzamy do wanny. A wiadomo, dwie trzecie objętości wody, temperatura niezbyt wysoka, najwyżej trzydzieści siedem stopni Celsjusza i czas kąpieli piętnaście, maksymalnie dwadzieścia minut. Po kąpieli absolutnie się nie wycierać, kochani. Zawijamy się w prześcieradło i sobie odpoczywamy. E, pamiętajcie o tym Państwo. E, to jest bardzo fajna rzecz, jak to pięknie wycisza, jak to pięknie taka kąpiel relaksuje. My możemy sobie przecedzić tą wodę po gotowaniu słomy owsianej do wanny, a możemy tą właśnie wytrawioną słomę włożyć do takiego woreczka i po prostu powiesić sobie, kochani, na kranie i w czasie tej kąpieli niech to sobie wisi tam na tym kranie, na takim dłuższym sznureczku, niech to się moczy, a my po prostu to jeszcze więcej tych cennych elementów przejdzie do tej naszej kąpieli. Ja serdecznie Państwu polecam w ogóle kąpiele, e, zwłaszcza w tej słomie owsianej, a zwłaszcza, kochani, teraz. A czemu? No po prostu taki czas, e, spadek nastroju, różnego rodzaju takie problemy, gdzie mogą nam właśnie, towarzyszy nam taki spadek nastroju też. Raz jesteśmy pobudzeni, raz nam się niczego nie chce. Znam osoby, które właśnie jesienią bardzo trudno przeżywają ten okres, nawet im się wstać nie chce. A herbatka z zielonych z ziaren lub zielonej słomy owsa, kochani, oczyszcza organizm. Jak o owsie, no to już całość. Jeszcze przypomnę Państwu o takiej herbatce. Oczywiście zielonej słomy ani zielonych yy, ziaren nie ma jeszcze, ale przypomnę Państwu o tym, kiedy będą, będzie owies po prostu dojrzewał, ponieważ herbatka z takich zielonych ziaren oczyszcza nam organizm z tych szkodliwych produktów przemiany materii. I szczególnie jest wskazana, kochani, przy artretyzmie i zapaleniu stawów. I pomaga usunąć również z organizmu yy, Nadmiar wody. Kochani, dowiadujcie się na przykład w sklepach ze zdrową żywnością, bo być może, że właśnie jeszcze teraz można nabyć w tych sklepach ziarna te zielone lub świeżą zieloną słomę. Kto wie, dowiadujcie się, to by było bardzo wtedy wskazane. A płatki owsiane, wiadomo, przedłużają młodość i wzmacniają organizm. Kochani, dziękuję za dziś. Zapraszam o dziewiętnastej na program. Będę razem z Państwem, a teraz zaraz jak zejdę z programu, to zaraz się poza wizją zaloguję. Jeżeli będziecie mieli do mnie Państwo pytania, to ja serdecznie zapraszam. Za jakieś piętnaście dwadzieścia minut będę już zalogowana poza wizją. Trzymajcie się, kochani, ciepło, nie dajcie się jesieni. Wprowadzajcie w swoje życie radość i bądźcie zdrowi. Do zobaczenia o dziewiętnastej.